W Polsce jest mój raj, kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więc więcej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, szanowna Pani Dyrektor, szanowne dzieci. Dla nas dzisiaj ważny dzień, pasowanie przedszkolaka. Zanim poprosimy Panią Dyrektor, aby czarodziejskim tutaj narzędziem, kredką nas wszystkich właśnie podotykała i popasowała, chcemy przedstawić krótki program o tematyce patriotycznej, bowiem każdy z nas chciałby być takim małym, prawdziwym Polakiem, który prawdziwy Polak to kocha swoją Polskę. Zapraszamy do obejrzenia naszych występów. Legenda o Lechu, Czechu i Rusie. Byli sobie trzej bracia. Lech, Czech i Rus. Razem poszukiwali miejsca, w którym mieli zamieszkać. Jedziemy szukać miejsca, gdzie chcemy zamieszkać, założyć gród. Pewnego dnia Lech rozejrzał się i zobaczył potężnego białego orła. Postanowił w tym miejscu zbudować swój zamek. Wojów zapraszamy do naszego Lecha. Ale nie pukamy w zbroję. Lech założył gród, który nazwał Gniezno. Dało to początek polskiemu państwu. Nazwa Polski wywodzi się od plemienia, z którego pochodził Lech, a byli to Polanie. Godłem Polski został orzeł na czerwonym tle. Pozostali bracia udali się jeden na wschód, a drugi na południe.
Rus udał się na Ruś i powstała Rosja, a Czech dał początek Czechom.
Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. W naszym pięknym kraju żyje się wspaniale. Można tu zdobywać góry i podziwiać morskie fale. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Jak wygląda polski herb, każdy dobrze wie. To biały orzeł w złotej koronie na czerwonym tle. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu mam. Ole, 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 nasza Polsko, kochamy Cię. Ole, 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 nasza Polsko, kochamy Cię. Ole, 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 nasza Polsko, kochamy Cię. Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony dobrze znam, polską flagę w domu Bo ja jestem Polak mały, taki silny, taki śmiały. Kolor biały i czerwony to plecak, polską flagę w domu mam.
Nieba flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Dziewczynki do środka. Chłopcy robią kółko. Trzymamy się. Dziewczynki biorą chłopca do tańca. Trzy kółeczka. I duże koło robimy. Duże koło. I kręcimy się w koło. I Michalinka wchodzi.
To ty
Jesteś Polak mały, jaki znak twój orzeł biały? Gdzie ty mieszkasz między swymi? W jakim kraju polskiej ziemi? Czym ta ziemia mo ojczyzno? Czy zdobyta krwią i blizną? Czy ją kochasz? Kocham szczerze, a w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Słuchajcie, ostatni utwór, Polska to nasz kraj.
Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej, więcej. Polska to Warszawa, Polska to Syrenka, Polska to są ludzie i również zwierzęta. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej. Polska to mój kraj, w Polsce jest mój raj. Kocham Polskę całym sercem, kocham Polskę więcej.
Kochani, zakończyliśmy teraz nasze przedstawienie.
Już jest koniec?
Poproszę, żebyśmy się ustawili w jednym rzędzie.
To już jest koniec?
Teraz poprosimy panią dyrektor, żeby tym czarodziejskim, słuchajcie, narzędziem, zobaczcie, kredką, zaczarowała każdego z was i żebyście od dzisiaj już byli, słuchajcie, prawdziwym przedszkolakiem, ponieważ każdy z was dzisiaj pięknie pokazał, że potrafi tańczyć, śpiewać, potrafi mówić piękne wiersze, prawda?
Ja też umiem.
Czyli dzisiaj, słuchajcie, jest ten ważny dzień. Panią dyrektor poprosimy, a my ustawiamy się, kochani, tak jak żeśmy stali do naszego tańca. W jednym rządku. Chodźcie. W jednym rządku. Jeden obok drugiego. Zaraz będziemy prosić. W jednym rządku, słuchajcie. Do tyłu się wycofujemy. Do tyłu. Chodź tutaj, Bruno. Chodź, Dominiku, do nas tu. Ja będę mówiła, kto podchodzi. Dobrze?
I podchodzimy do pani dyrektor. Tak, pani dyrektor ma czarodziejskie narzędzie. Tak, to teraz uważamy. Poprosimy Emilkę.
Czarodziejskie.
Emilko. Emilko, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję. Tak.
Gratuluję.
Wojtku, poprosimy.
Wojtek, pasuje cię na przedszkolaka.
Michalinkę poprosimy.
Michalinko, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Dawidzie poprosimy.
Dawid. Dawidzie, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Oliwkę poprosimy.
Oliwio, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Majeczkę poprosimy.
Maju, pasuje cię na przedszkolaka.
Pawła poprosimy.
Pawle, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Rostka poprosimy.
Rostku, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Bruno poprosimy.
Bruno, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Olku poprosimy Ciebie.
Olku, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Jagodo poprosimy Ciebie.
Jagodo, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
Lucjanie poprosimy Ciebie.
Nie mogę tego.
Lucjan, pasuje cię na przedszkolaka.
Nie mogę tego. Dziękuję.
Dominiku poprosimy Ciebie.
Dominik, pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję.
I pani dyrektor, jeszcze jedno ważne zadanie.
Aha.
Wszystkie dziewczynki poprosimy, żeby otrzymały medal ich wszyscy chłopcy.
Zobaczcie, jakie piękne medale.
No wow.
Tak, to będzie też pamiątka z
Wow.
Tak.
dzisiejszego naszego wydarzenia. To jest pani dyrektor dla dziewczynek.
Proszę, tak, dla dziewczynek.
Tak,
Proszę bardzo, damy radę.
a ja będę przywieszała chłopcom.
A ja też?
O!
Proszę bardzo.
O!
Gratuluję Ci, Wojtku, bo Ci nie gratulowałam.
Ja nie dostaję medalu za dziewczynki.
Nie.
No, chłopcy mają inny kolorek, nie?
Tak, niebieski.
Proszę.
Gratuluję, Dawidzie.
Niebieski jak balony. Tak.
Proszę, Oliwia.
Gratuluję, Paweł.
Niebieski jak balony.
Oj!
Gratuluję.
Proszę, poprawimy wianeczek, nie?
Rostek.
Balony.
Troszkę go zmniejszymy gdzieś tu, o.
Gratuluję. Bruno. Gratuluję zaraz tobie też.
Żeby ci nie spadał. O, teraz będzie lepiej, tak?
Gratuluję.
Proszę.
Olku.
Siema.
Jest lepiej?
Tak, gratuluję, Olku. Jesteś już przedszkolakiem teraz prawdziwym.
Poprawimy jeszcze. O, proszę.
Tak, każdy z Was dzisiaj żeście to udowodnili.
Proszę.
Lucek, gratuluję Tobie. I Dominiku, Tobie też gratuluję, bo też pięknie dzisiaj się wykazałeś.
Dziękuję.
Gratuluję. Założę tylko inaczej.
Podejdziemy wianuszek najpierw. Założymy medal, bo nam się zapętała
Tak.
A ja
wstążeczka.
A ja różowy, mój
Tak.
To jest, słuchajcie, sowa, czyli takie
ulubiony. Ja lubię wszystkie
Proszę.
zwierzątko
kolory. Ja też.
Proszę bardzo.
mądrości. I jeszcze to nie wszystko.
Proszę. Proszę.
Chwileczkę, jeszcze pani dyrektor, tutaj pan...
Czy jeszcze jedna?
Mamy, tak, dziewczynkę, dziękuję za obecność. Jeszcze pani dyrektor, to nie wszystko.
Ale to fajne.
Pani dyrektor, tak jak zawsze. Czerwone dziewczynki, a niebieskie chłopcy.
Aha, a niebieski? Tak, tak. Proszę bardzo. Proszę. Proszę.
Dziękuję.
Nie.
Proszę bardzo. Proszę. Proszę bardzo, Bruno. Proszę, Gostek.
Dziękuję.
Pawełek, proszę bardzo.
Co to w środku jest?
Niespodzianka.
Jaka niespodzianka?
Proszę bardzo.
Jaka niespodzianka?
Proszę.
Co to jest?
Proszę.
Czekaj, bo jeszcze inne dzieci nie dostały.
Dawid. Proszę bardzo.
Co tam jest?
Proszę bardzo, Monika. Proszę, Wojtek.
Też nie wiem. Trzeba to wybrać.
I Emilka, proszę bardzo.
Ja mam różowy. Nie, to jest czerwony.
A teraz posłuchaj.
Czerwony mam.
Kochani, słuchajcie, bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość.
A ja niebieski. O, niebieskie.
Gratuluję Wam wspaniałego przedstawienia. Wspaniale recytowaliście wiersze, pięknie zatańczyliście, pięknie zaśpiewaliście piosenki o Polsce.
To tam jest w środku. To tam jest w środku.
Gratuluję Wam tych umiejętności, a paniom też dziękuję bardzo za przygotowanie tak wspaniałego występu.
Co to w środku jest? Co to w środku jest?
I dla pań brawo wielkie, tak, dziękuję bardzo. Ale słuchajcie, kochani, z okazji tego święta to nie koniec prezentów i niespodzianek.
Co to jest?
Ja do Was przyszłam też dzisiaj z prezentem, z niespodzianką, ponieważ zasłużyliście i tym razem przyszłam do Was z klockami, które wykorzystacie podczas zabawy, tak?
A to ci malutkie.
To ja położę tutaj przed Wami, że macie takie oto klocuszki, potem panie z paniami je otworzycie i się będziecie bawić i układać. I jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i gratuluję. Świętujcie swoje pasowanie na przedszkolakach. Dziękuję.
Już się nie mogą doczekać, ale kochani, muszę Was zaskoczyć, że te prezenty, które pani dyrektor nam przyniosła, za chwileczkę otworzymy. Ale te, które macie w rączkach, dopiero otworzymy gdzie?
Domu.
Tak?
To do domu?
Oczywiście, więc proszę wkładać to do domku, tak?
Tak.
To nie do domu.
Dziękuję bardzo. Uciekam, bo nie wiem, gdzie najpierw dotrę.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
A to mam.